Przez całe życie słyszeliśmy, że mamy głośno mówić o swoich celach. A dlaczego dzielić się nimi? Żeby poczuć się zobowiązanym. Osobiście uważam, że te rady są do niczego i nigdy nie mów o swoich celach nikomu. I zanim zaczniesz się denerwować, jak to nie mówić o swoich celach, pozwól, że Ci to wyjaśnię. Otóż deklarowanie celów dla samego siebie i przekładanie to na papier to jest świetna decyzja, ale opowiadanie o tym ludziom jest naprawdę niepotrzebne. Wiesz, jak to jest na przykład z tymi wszystkimi postanowieniami noworocznymi, które wymienia się przy stole, siedząc w gronie znajomych? Każdy deklaruje, że od stycznia zaczyna biegać maratony, jeść tylko sałatki, spłacać długi, a potem nic. A teraz wyobraź sobie, że mówisz o swoim wielkim celu. Na przykład chcesz napisać książkę. I tu dodam, że to jest jeden z najtrudniejszych aspektów do realizowania swoich marzeń i celów. I to są właśnie inni ludzie. Tak, ci, których traktujemy za przyjaciół, za doradców, czy po prostu za ludzi, którzy dobrze życzą. A co się dzieje, kiedy dzielimy się swoimi pomysłami z nimi? Zaczynają powoli odwodzić nas od naszych celów. Zacznijmy od tego, że to nie zawsze jest zła wola. I choć większość z ludzi nie robi tego w takim celu, żeby nam zaszkodzić. Ale czasem niestety tak. W momencie, gdy zaczynają mówić, nie wiem, czy to dobry pomysł, bo znam kogoś, kto to samo zaczynał i mu się nie udało. Ich słowa zaczynają wywoływać efekt, którego na początku nie zauważamy. Zaczynają siać wątpliwości, a kiedy one zaczną kiełkować, twoje marzenia, twoja energia zaczynają gasnąć. Najczęściej jest tak, że oni sami nie podjęli tego ryzyka, ale nie chcą, żebyś ty to robiła. Załóżmy, że masz jakiś świetny sposób na biznes, na swoją działalność. Masz motywację, masz energię, już zaczynasz planować, a potem przychodzi rada od życzliwej osoby, która nigdy nie zaryzykowała, nigdy nie podjęła wyzwania, a na pewno nie miała takiej pasji jak ty. I mówi, to nie jest dobry pomysł. I tu pojawia się pierwszy problem, oni nie podejmowali ryzyka, więc w ich oczach wygląda to jak prosta droga do porażki. Żaden z tych ludzi nie miał odwagi, aby wejść w tę grę. Nie ryzykował, więc łatwiej mu jest oceniać po prostu, że to nie warto. Opowiadają Ci historię porażek, jakby miało to być dla Ciebie ostrzeżenie. I teraz pytanie, czy osoba, która nie podjęła żadnego ryzyka, rzeczywiście ma prawo oceniać to, co może być dla Ciebie najlepszą okazją życia? Pojawia się moment, zamiast myśleć o tym, jak realizować cel, zaczynasz rozważać, czy rzeczywiście w ogóle w to wchodzić. Niestety, kiedy dzielimy się swoimi marzeniami, każda taka nawet niewinna rozmowa może być po prostu wyrzutem wątpliwości. Dlatego najlepiej działać w ciszy, Działanie daje wyniki, a wyniki mówią same za siebie. Zamiast pytać kogoś, co myślisz o moim pomyśle, po prostu zacznij działać. Jeśli chcesz napisać książkę, po prostu zacznij ją pisać. Jeśli chcesz zacząć biegać, po prostu załóż buty. Nigdy nikogo nie pytaj o opinię na temat tego, co robisz. To będzie dla Ciebie zdrowsze. Działaj w ciszy, to sukces będzie głośny. Jeśli kiedykolwiek poczujesz pokusę, żeby ogłosić swoje cele, swoje plany całemu światu, zadaj sobie pytanie, a może to, co ja naprawdę chcę, to po prostu to zrobić. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj i koniecznie daj znać w komentarzu, jak Ty podchodzisz do swoich celów. Może wolisz mówić, a może działasz w ciszy. Czekam na Twoje zdanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.